Marek.
A to później to będziemy gadać tego, no.
Na blaszkę można łowić?
Witam serdecznie wszystkich tutaj zebranych, najbardziej wytrwałych
Chyba że na puszkę sardynek.
Wczoraj yy, w czarni to w ogóle na mormyszkę nie wolno łapać, bo to są człowieki.
wędkarzy. Ostat... Dla przypomnienia powiem, że ostatnie zawody podlodowe były ile?
No kurwa, wiesz co?
Cztery chyba.
Cztery lata temu chyba było, tak.
Na samym świecie światło, kurwa, na mormyszkę nie Nie bo to będę zmieniał.
No, a nie, no, akurat warunków nie było i tego.
Wtedy to było, hala się zarwała w tym, nie?
Także tak, dla
No.
Katowice.
przypomnienia stanowiska są tutaj jak tam po lewej stronie, tu jak tutaj powiedzieliśmy, jak na stanowiska idziemy nie te stanowiska, tylko wzdłuż linii. Rozumiemy się, tak? Żeby po prostu tego.
To sprawdzić tych delikwentów po prawej.
Tak jest, dobrze wójcie mówi.
Z prawej strony, tak.
Jakieś nieciekawe chłopaki.
Która ręka?
Naganiać do... do, do.
Jakie są, jakie są
Prawa?
Piwo trzymasz.
zgod, zgodnie z przepisami warunki są takie.
Cicho.
Yy, piłami nie można ciąć dziur. Jest zabronione.
O nie no.
A wiertarką można?
Nie mam.
Nie masz.
W samochodzie zostało.
Tak.
Ja wziąłem S D S, ale mam za mało przedłużacza.
Kujemy ile możemy tylko dziur? Dwie, trzy?
Dwie.
Nie, nie, bo to jest...
Dwie wystarczą.
Dwie.
Nie, nie, bo to jest tylko do uzgodnienia. To nie jest... Regulamin nie
Nie znam się na tym.
To jest za dwoma dziurami.
określa ile dziur. Ile? Dwie dziury.
A ja lubię jedną, tego ciepłą.
Trzy!
Dziurek to ja dużo lubię, nie?
Wobec tego dwie dziury.
Bez włosów.
Dwie dziury.
Jednej dziurze to i ty wiesz, jak czy włosy, czy bez włosów.
Łapiemy Teraz tak, yy, trzy zawody, cicho.
Co ty możesz wiedzieć? W burdelu golą i to nie wiesz.
Cicho.
Zawody trwają trzy godziny.
Od dziewiątej
Siedem do dwunastej.
Teraz jest ósma, zaczynamy od dziewiątej.
do dwunastej.
Za pięć minut karmimy.
Nie, nie, nie można tak.
Nie? Nie można karmić?
Nie można, pod lodowym jest tak, że nie można za pięć minut z chwilą o godzinie dziewiątej dopiero się łapie i karmi.
Dopiero karmimy. To znaczy karmimy zimą.
Bo to dla, dlaczego to jest? Bo każdy sobie ulepi, nigdy nie sprawdzisz go, nie? Puści dziurkę tego i dlatego to jest.
Można sprawdzać grunt i się przechyli zanęta i wpadnie do... do...
Także
Z kieszeni wyleci.
No.
I dyskwalifikacja.
Zagniewa, no co?
nęcenie jest łącznie razem o godzinie dziewiątej
Dwie żółte
I od razu się łapie.
i łapanie.
kartki i wypadł z lodu.
Chyba, że wcześniej zaczniemy, bo kurwa
No nie, bo wszyscy rozumią, kiedy dziury pokoją, no śnieg, wiesz ile śniegu jest na lodzie?
Nie, bo to tego, tak.
A łopaty mi nie wzięli.
No tu chodzenie jest zabronione.
Ja wziąłem, zobacz jaka ładna.
Chyba, że do ubikacji.
Pożyczysz?
No ma sektor wyjdzie z brzegu i sobie wie.
Pro, prądu też nie wolno używać.
O kurde, akumulator.
Od kiedy?
Chyba że jakaś, jakaś sanki przyjadą koło linii.
I co, co jeszcze?
Prądem.
Łapiemy zgodnie z, z regulaminem Polskiego Związku Wędkarskiego.
To znaczy, że okoń ma wymiar, tak? osiemnaście, tak?
Tak jest, osiemnaście.
Tak? I jedna głowa cica na tydzień.
I na, na spławik oczywiście.
Łapiemy na spławik.
Na spławik mormyszka też rozumiem.
Nie, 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 spławik.
Mo, nie, nie, nie.
Tylko spławik.
Tutaj
Nie rozumiem, a co to?